Witam Was serdecznie w kolejnym wideo, gdzie kontynuujemy magiczną podróż w orientalnych krajach, gdzie ktoś, kogo nazwiemy Mateuszem, spisał zasłyszane od ludzi opowieści. To jest już szesnasty rozdział, a w rozdziale tym Jezus ucieknie przed próbą, pochwali Jezusa oraz przekona uczniów o tym, że ich życie nic nie jest warte. Przystąpili do niego faryzeusze i saduceusze i wystawiając go na próbę, prosili o ukazanie im znaku z nieba. Słowo faryzeusze zawsze kojarzyło mi się z czymś złym, z jakimś knującym złym gościem, bo tak zawsze nam się to od dziecka wpajało, w sensie faryzeusz, zły gość. Biblia też przedstawia faryzeuszy właśnie w złym świetle, ale jeśli patrzy się nie na komentarze biblijne, ale na same fakty, czyli to, co oni tak naprawdę mówią czy robią, to tak jak w tym przypadku można powiedzieć, że to są w sumie całkiem konkretni ludzie. Spoko goście. W poprzednim rozdziale na przykład wytykali uczniom Jezusa brak higieny i niestosowanie się do dobrych zwyczajów. Natomiast tutaj, kiedy proszą o znak z nieba, wygląda na to, że po prostu żądają od Jezusa jakiegoś dowodu na jego przechwałki. W sumie nic dziwnego, no bo Jezus twierdzi, że potrafi uzdrawiać, że, że wie, co jest po śmierci i tak dalej. Generalnie jak bardzo wielu w tamtych czasach gra proroka. Znaczy, może jest prorokiem, może nie jest, tak? Ale jak rozróżnić prawdziwego proroka z tłumu oszustów? No więc faryzeusze mówią, może całkiem słusznie, że no słuchaj, jeżeli jesteś prorokiem, to może dałbyś nam jakiś konkretny dowód swoich mocy. No i oczywiście, co zrobi nasz superbohater? Lecz on im odpowiedział: wieczorem mówicie, będzie piękna pogoda, bo niebo się czerwieni. Rano zaś dziś burza, bo niebo się czerwieni i jest zasępione. Wygląd nieba umiecie rozpoznawać, a znaków czasu nie możecie? Plemię przewrotne i wiarołomne żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany, oprócz znaku Jonasza. Z tym ich zostawił i odszedł. No więc oczywiście Jezus odmawia poddania się próbie. Oznajmia, że sprawa jest oczywista i takie mądrale powinny były już dawno rozkminić tą sprawę. Oczywiście atakuje ich personalnie jako przewrotnych i wiarołomnych. Bredzi coś o znaku Jonasza, co niby miałoby być dowodem, że on mówi prawdę? Hmm. A po czym czmycha, oczywiście czmycha udając, że wygrał tę dyskusję z jakiegoś powodu.
Przeprawiając się na drugi brzeg, uczniowie zapomnieli wziąć z sobą chleba, a to gapy. Jezus rzekł do nich: uważajcie i strzeżcie się kwasu faryzeuszów i saduceuszów. No, Jezus widocznie zna się na chlebie i lubi tylko najlepsze piekarnie. Oni zaś rozprawiali między sobą i mówili: nie wzięliśmy chleba. Jezus poznawszy to rzekł: ludzie małej wiary, czemu zastanawiacie się nad tym, że nie wzięliście chleba? Czy jeszcze nie rozumiecie i nie pamiętacie owych pięciu chlebów na pięć tysięcy i ile zebraliście koszów? Ani owych siedmiu chlebów na cztery tysiące i ileście koszów zebrali? Jak to nie rozumiecie, że nie o chlebie mówiłem wam, lecz strzeżcie się kwasów faryzeuszów i saduceuszów? Wówczas zrozumieli, że mówił o wystrzeganiu się nie kwasu chlebowego, lecz nauki faryzeuszów i saduceuszów. Oczywiście bez żadnych argumentów na to, dlaczego to jest kwas. Ten Jezus to naprawdę lubi zagadki. Naprawdę. Kiedyś podobno powiedział Janowi, żeby uważał na powracającą strawę i wczorajsze wino, a ten się zaraz potem poślizgnął na mokrej podłodze. Hm. Zauważcie, że nie jest napisane, czy Jezus znowu coś wyczarował tym uczniom, czy też zostali głodni. To pozostanie na zawsze tajemnicą. Gdy Jezus przyszedł w okolice Cezarei Filipowej, pytał swych uczniów, za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego. A oni odpowiedzieli, jedni za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za Jeremiasza albo za jednego z proroków. Jezus zapytał ich, a wy za kogo mnie uważacie? Odpowiedział Szymon Piotr, ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Na to Jezus mu rzekł, błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony, albowiem nie objawiły ci tego ciało i krew, lecz Ojciec mój, który jest w niebie. Otóż ja tobie powiadam, ty jesteś Piotr, czyli skała, i na tej skale zbuduję kościół mój, a bramy piekielne go nie przemogą. I tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego. Cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Wtedy surowo zabronił uczniom, aby nikomu nie mówili, że on jest Mesjaszem. Czajcie? Czyli najpierw wypytał ich, sugerując siebie, że jest Mesjaszem. Kiedy dostał satysfakcjonującą odpowiedź w końcu od jednego z nich, to oczywiście pochwalił Lizuska, a na koniec skromnie, zupełnie bardzo skromnie zakazał rozpowiadać, że to on jest Mesjaszem. Mhm. Odtąd zaczął Jezus wskazywać swoim uczniom na to, że musi iść do Jerozolimy i wiele cierpieć od starszych i arcykapłanów i uczonych w piśmie. Ci uczeni to zawsze są takim wrzodem na, na że będzie zabity i trzeciego dnia zmartwychwstanie. No, czyli nakręca historię. To oczywiście przeraziło jego uczniów.
Czytamy. A Piotr wziął go na bok i począł robić mu wyrzuty. Panie, niech cię Bóg broni. Nie przyjdzie to nigdy na ciebie. Naturalna reakcja. Czy Jezus wytłumaczy mu, że tak być musi i uspokoi, że wszystko będzie dobrze? Czy też może wpadnie w nieracjonalną furię? No, obstawiajcie. Lecz on odwrócił się i rzekł do Piotra: zejdź mi z oczu, szatanie, jesteś mi zawadą, bo myślisz nie na sposób Boży, lecz na ludzki. Pfu, pfu, sru. Brawo! Jeśli obstawiliście drugą odpowiedź, to bardzo dobrze śledzicie historię naszego gagatka. Wtedy Jezus rzekł do swoich uczniów: jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie. Niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Tak, tak, to jest chyba ten moment, gdzie statek matka już zaraz nadleci, ale przyjmie nas tylko w formie astralnej i dlatego wszyscy musimy wypić ten pyszny soczek. Mhm. Bo kto chce zachować swoje życie, znaczy to, to Jezus dalej tutaj mówi. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, znajdzie je. Mhm. Cóż bowiem za korzyść odniesie człowiek, choćby cały świat zyskał, a na swej duszy szkodę poniósł? Albo co da człowiek w zamian za swoją duszę? Tak jest. Nigdzie nawet nie jest powiedziane, czym ta dusza niby ma być, ale jest ważniejsza od twojego życia. Rozumiem. Albowiem Syn Człowieczy przyjdzie w chwale Ojca swego razem z aniołami swoimi i wtedy odda każdemu według jego postępowania. No, nie ma lepszej zapłaty, powiedziałbym, dla naiwnego <clears throat> niż ta po śmierci. To jest najlepsza zapłata, znaczy dla mnie jako tego, który musi zapłacić. Zaprawdę powiadam wam, niektórzy z tych, co tu stoją, nie zaznają śmierci, aż ujrzą <laughs> Syna Człowieczego przychodzącego w królestwie swoim. Czyli mówi, słuchajcie chłopaki, są pośród was ci, którzy dożyjecie mojego powrotu jako króla. Słuchajcie, czy może ktoś zadzwonić do tych apostołów i zapytać, czy Jezus dał znać, gdzie jest? Bo możliwe, że gdzieś utknął w korku. <sighs> Bardzo dziwna księga. A wy, kiedy utkniecie w korku następnym razem, rozejrzyjcie się, czy przypadkiem nie jedzie obok was zabłąkany Jezus. Podobno Jezus wspominał gdzieś, że subskrypcja na moim kanale pomaga mu w znalezieniu drogi. Także nie wahaj się, subskrybuj, lajkuj ten film, bo inaczej Jezus nazwie cię szatanem. Szybki pomysł na komentarz. Napisz, co cenisz bardziej niż własną duszę. To tyle. Pozdrawiam, wasz ŚwiatoVid.